Cześć, tu Maciek Ziegler z sukces studio kropka p l. Tym razem chciałbym przedstawić Ci dwa systemy reklamowe, Google Ads i Facebook Ads. Który wybrać? Który lepszy? Który wygra ten pojedynek? A może żaden nie będzie wygrywał, bo to nie jest żaden pojedynek. Może lepiej byłoby porozmawiać o tym, jak wykorzystywać jeden i drugi system. W jaki sposób można połączyć jedno i drugie, aby uzyskiwać dobre efekty. Jak to robią profesjonalne agencje? O tym właśnie chciałbym dzisiaj Ci troszeczkę poopowiadać i pokazać, jak to wygląda. Zapraszam Cię do oglądania tego filmu. sukces studio kropka p l. Osiągnij ze mną swój sukces w biznesie. Cześć, nazywam się Maciej Ziegler. Na co dzień jestem właścicielem firmy, w której razem ze współpracownikami staram się zapewnić kompleksowe wsparcie moich klientów, począwszy od dobrej strony internetowej, budowę, naprawę lejków sprzedażowych, obsługę social media po wideomarketing. Zakres moich zainteresowań to wiedza dotycząca sprzedaży, marketingu, prowadzenia biznesu w sposób uczciwy i rozważny oraz rozwiązań informatycznych, które to ułatwiają. Z wykształcenia jestem informatykiem, więc w materiałach, które przygotowuję i udostępniam, często usłyszysz o nowoczesnych technologiach i o tym, jak wykorzystywać je w swoim biznesie. Dzielę się tutaj wiedzą, zdobytym już przez lata doświadczeniem i umiejętnościami, które zdobyłem, naprawiając biznesy moich klientów. W dzisiejszym filmie chcę Ci pokazać, jak wykorzystać Google Ads i Facebook Ads do tego, aby stworzyć jak najbardziej optymalną kampanię reklamową. Jak te narzędzia wykorzystać, jak łączyć ich możliwości. Może jeszcze na początek powinienem wspomnieć o tym, jakie są tak naprawdę różnice między nimi, takie najbardziej główne, bo często ludzie tego nie zrozum-, nie rozumieją. No, tu się reklamuje i tu się reklamuje. No tu docieram i tu docieram. No tak, tylko Google zbiera informacje o ludziach, którzy wchodzą na strony, co robią na stronach, ale ma też dostęp do lokalizacji tych ludzi, którzy mają telefony z Androidem szczególnie, czyli większość społeczeństwa. Wiedzą, gdzie się poruszają, gdzie wchodzą, co odwiedzają, czym są zainteresowani. Nie ukrywajmy tego, że i jedna, i druga firma nie do końca ma czyste sumienie, bo podsłuchuje nas.
Dosyć często zdarza się, że jeżeli na przykład możesz sobie zrobić eksperyment taki, że zacznij przy swoim telefonie, który jest uruchomiony, opowiadać o jakiejś rzeczy, której normalnie byś nie chciał, żebyś nie chciała. Na przykład, nie wiem, zacznij opowiadać, co może się człowiekowi nie, konkretnie nie przydawać. No nie wiem, tak na co dzień może ci nie być potrzebna na przykład wiertarka udarowa, tak? Zacznij opowiadać o tej wiertarce udarowej, ale wymień ją kilka, kilkanaście razy w ciągu dnia. Zobaczysz, czasami jest tak, że już po piętnastu minutach, jak zaczniesz szperać w internecie, już korzystając ze swojego konta, zaczniesz, będziesz mieć pokazywane reklamy związane z wiertarkami udarowymi. Przypadek? Nie sądzę. Podobnie działa Facebook. Tylko że Facebook bardziej się nastawia na społeczność. Zauważ, że Facebook bazuje na tym, że mnóstwo informacji o sobie mówią im sami użytkownicy Facebooka. Podają, wypełniają taką ankietę. Jestem tym a tym, mam taką a taką rodzinę lub nie mam. Mam żonę, mam psa, mam kota, mam takie preferencje rodzinne, takie polityczne, takie jakieś tam inne. I w ten sposób ma na temat tobie, ciebie wiedzę. Ale to nie jest koniec. Wyobraź sobie, że ta ankieta, którą ty wypełniasz, no to tam jest kilka, może kilkanaście punktów i to jest właściwie wszystko. I tak ma ci się wydawać. Tak naprawdę jest to bardzo skomplikowane narzędzie. Świetnie przygotowane. Facebook na temat każdej osoby jeszcze rok, dwa lata temu zbierał ponad pięćdziesiąt tysięcy informacji na temat każdej osoby. Były odpowiednie segmenty, pięćdziesiąt tysięcy segmentów dotyczące tylko jednego użytkownika. Więc ma potężną wiedzę na temat poszczególnych użytkowników i na temat ludzi, którzy nie tylko korzystają z Facebooka, ale też tych, którzy nigdy się tam nie zalogowali, nigdy tam nie byli. To, że ty się nigdy nie zalogowałeś na Facebooka, to, że ty nigdy nie miałeś tam założonego konta, to wcale nie znaczy, że Facebook nie wie o tobie bardzo dużo. O Google nawet nie będę wspominał, bo robi podobnie, ale ma dostęp do innych danych niż ma Facebook. Do takich, które Facebook niekoniecznie posiada. Dodatkowo Google posiada potężną bazę stron internetowych i informacji, które potrzebne są Google do wyszukiwania tych informacji. Więc dzięki temu oferuje Ci zupełnie innych klientów i zupełnie dostęp do, nazwijmy to, innego rynku.
Innych masz na Facebooku, innych na Google. Dlatego warto łączyć obydwa systemy reklamowe, jeżeli chcesz docierać do poszczególnych grup i do poszczególnych osób. To właśnie chcę pokazać Ci jeszcze w kolejnych punktach. Teraz pozwól, że wymienię w punktach najważniejsze rzeczy, na które chciałem zwrócić Ci uwagę w tym filmie. Pierwszy punkt to skoordynuj swoje kampanie reklamowe. Warto skoordynować to, co działasz na jednej i na drugiej platformie, aby były to podobne treści i doprowadzały do podobnych rzeczy. Dzięki temu uzyskujesz większe możliwości swojej kampanii. Tutaj taki tip. Dosyć często jest tak, że ustawia się reklamę w Google kierującą na landinga, czyli na stronę lądującą. Na ten temat możesz zobaczyć film na moim kanale, notabene, na temat landingów. Następnie dopiero na osoby, które wylądowały na stronie lądującej, kierujemy reklamę, tak zwany remarketing, czyli reklamę docierającą do osób, które odwiedziły danego landinga. To bardzo się łatwo ustawia, dosyć często to agencje stosują, czyli płacisz za reklamę, żeby ściągnąć ludzi na landinga, a następnie ustawiasz kampanię na Facebooku, która powoduje korzystanie z danych z landinga do tego, aby reklamować się, docierać do tych samych ludzi już na Facebooku. Koszt reklamy takiej jest dużo niższy niż normalnie i naprawdę efekt jest piorunujący, bo nagle ktoś widzi dużo twojej firmy. No tu wszedł, a nagle teraz widzi mnóstwo reklam twojej firmy. Proste. To właśnie pozwala w ten sposób docierać do klientów. To, co właściwie wspomniałem o, w tym poprzednim punkcie, no to to jest to, co teraz powinienem powiedzieć, czyli retargeting, czyli docieranie do użytkowników, którzy już widzieli Twoją reklamę. Tutaj wykorzystując dane użytkowników, informacje o nich, które masz dostępne, kierujesz do nich kolejny raz reklamę. Świetne rozwiązanie, naprawdę polecam, bo robi naprawdę robotę, a nie przepalasz dużego budżetu. Wykorzystanie podobnych grup odbiorców. To kolejny punkt. Tutaj warto też zwrócić uwagę na to, że wykorzystując te same grupy odbiorców, nie uderzasz bardzo szeroko. Znowu zaoszczędzasz pieniądze, bo nie wydajesz ich bez sensu na grupy, do których trudno ci będzie dotrzeć. Bardzo dobre rozwiązanie i naprawdę polecam. Warto z tego skorzystać.
Testowanie różnych wariantów reklam. Testowanie na tej samej nawet treści na różnych platformach, czy testowanie tych samych obrazków, grafik pozwala Ci na bardziej zorientowanie się, co działa, co, co będzie bardziej skuteczne w docieraniu do Twoich potencjalnych klientów. No cóż, reklama to jest puszczanie czegoś i sprawdzanie, co to daje. Jeżeli puszczasz reklamę bez analityki, no to jest to zupełnie bez sensu. To jest wywalanie pieniędzy w błoto. Dlatego warto opierać się na danych. Te dane muszą być zbierane i dopiero na ich podstawie możesz się zorientować, co możesz zrobić więcej, jak to zrobić, aby to zaczęło działać. Dlatego gorąco Cię do tego zachęcam, aby tego typu rzeczy zrobić. Monitorowanie wyników. Tak jak wspomniałem wcześniej, ważne jest monitorowanie, analityka, bo dopiero na tej podstawie możesz podejmować decyzję, co dalej będziesz robić z reklamą, jak ona ma być skonstruowana, jak ona ma być zrobiona, w którym kierunku masz podążać. Opieraj się na danych, a nie na przypuszczeniach. Przypuszczenia są po to, żeby je przetestować, a dane są do tego, żeby je wykorzystywać optymalnie, żeby ta kampania no nie przepalała niepotrzebnie pieniędzy. Ona i tak jest często dosyć kosztowna i bez sensu jest wyrzucanie tych pieniędzy w błoto. Osiągaj maksymalnie dużo za maksymalnie małą kwotę. Te systemy reklamowe i tak świetnie zarabiają, nawet bez twoich pieniędzy. Więc naprawdę nie musisz ich aż tak <laughs> dofinansowywać, wyrzucając pieniądze w błoto. Warto przemyśleć reklamę. Jeszcze raz przypomnę o tym, że reklamy świetnie, jeżeli kierują w konkretne miejsce, na przykład na stronę lądującą. Jednym z największych błędów jest kierowanie reklamy na stronę główną. To jest tak samo przepalanie budżetu, jakim jest odsyłanie klientów do konkurencji praktycznie. No bo bierz pod uwagę, jeżeli, mój ulubiony ostatnio przykład, jeżeli chcę kupić czerwone szpilki, to te czerwone szpilki, jeżeli klikam na reklamę z czerwonymi szpilkami, no to chcę się znaleźć na stronie, gdzie je kupię, a nie na stronie głównej sklepu, który sprzedaje szwarc, mydło, powidło i jeszcze pomidory. No bez sensu zupełnie. Masz mnie wysłać na podstronę, gdzie kupię szpilki, ewentualnie dasz mi ileś do wyboru. Droższe, tańsze, bardzo drogie.
Nie ma problemu, a może inne kolory, a może coś tam innego przyszalejemy. Ale będzie to dotyczyło konkretnie tego, po co kliknąłem na reklamę, a nie odsyłasz mnie zupełnie gdzie indziej, gdzie ja właściwie, no co ja mam zrobić, tylko zamknę stronę i tyle. Zacznę szukać gdzieś indziej. No tak to po prostu wygląda, a ty w tym momencie no, wywaliłeś pieniądze w błoto. Więc ważne jest to, aby kierować klienta w odpowiednie miejsce, nie korzystać z reklam typu promuj posta, bo na tym <laughs> najwięcej ludzie tracą pieniędzy. Ja wiem, że im prostsze postawienie reklamy, skorzystanie tutaj z głównego kreatora w Google Ads, eh, sam se skonfiguruję, kliku, kliku i mam. No masz. Przepraszam, teraz się troszkę zatkałem, bo miałem już tu rzucić bardzo brzydkim <laughs> słowem, ale nie zrobiłem tego, jak widzisz, udało mi się powstrzymać. W każdym razie to mi się cisnęło po prostu na usta. No masz, masz to, co chciałeś, masz to, co chciałaś. Kolejne pieniądze poszły z dymem. Ale czy masz efekt, o który ci chodziło? No, po części pewnie masz, ale czasami nawet tego po części nie ma. No to po co to robisz? No bez sensu zupełnie. Warto naprawdę do tego podchodzić poważnie. Google Ads i Facebook Ads to bardzo skomplikowane systemy reklamowe. Wbrew pozorom nie jest to takie proste. One są pokazywane jako łatwe do konfiguracji. One są pokazywane jako łatwe do obsługi. Dosyć często tak są pokazywane, żeby ludzi nie odstraszać. Ale jeżeli chcesz uzyskiwać konkretne rzeczy, konkretnie z nich korzystać, to musisz naprawdę posiąść dużą ilość wiedzy, dużą ilość informacji, jak to robić, jak to się zmienia. Te mechanizmy się zmieniają, to wszystko się cały czas ewoluuje. I przez to nie jest to łatwe. Nie jest to łatwe naprawdę dla ogarnię- do ogarnięcia przez o tako człowieka z ulicy. To, co tobie się wydaje, że kliku, kliku i już ustawione, już moja reklama idzie, to wcale to nie jest dobre rozwiązanie. Skorzystałeś z najprostszych rozwiązań, gdzie jest tak fifty fifty. Połowę budżetu przepalisz, a połowa może ci coś z tego wyjdzie.
Dopiero porządne skonfigurowanie reklamy, gdzie masz jeszcze podpiętą analitykę, gdzie zwracasz uwagę na to, co promujesz, co dają ci poszczególne słowa kluczowe, co dają ci poszczególne frazy, co powoduje, że przepalasz budżet, a co powoduje to, że ten budżet masz, to to dopiero daje ci wiedzę o tym, co z tym możesz zrobić. To dopiero daje ci obraz tego, co przez to uzyskujesz. Więc na to zwracam Twoją uwagę, że warto to robić w odpowiedni sposób. Warto przede wszystkim dobrze poznać te systemy, a dopiero zajmować się puszczaniem reklam. Jeżeli nie masz na to czasu, zapraszam, skontaktuj się ze mną. Porozmawiajmy na ten temat. Sam nie uważam się za super specjalistę, ale korzystam sam z usług i współpracują ze mną ludzie, którzy są w tym świetni i dadzą radę naprawdę fajne efekty uzyskać. Więc zachęcam Cię dlatego do kontaktu ze mną. Porozmawiajmy o tym. Na pewno będę w stanie Ci w odpowiedni sposób pomóc. A co do tego, jak to wszystko zrobić, jak zająć się tym tematem dzisiejszym, czy jedna firma, czy druga, dopiero połączenie ich razem, jeżeli je złączysz, złączysz jedną reklamę i drugą, uzyskujesz odpowiedni efekt. Z tym, że jeszcze raz chcę podkreślić, to nie są proste rzeczy, bo obydwu systemom zależy na tym, żeby tobie się wydawało, że to są łatwe rzeczy i proste. A to nie są łatwe ani proste rzeczy. Łatwo to możesz tam przepalić pieniądze. A jeżeli chcesz uzyskiwać odpowiednie efekty, musisz wykładać odpowiednie pieniądze w to, aby to odpowiednio działało. Dziękuję Ci bardzo, to wszystko, co chciałem przekazać Ci w tym filmie. Jeżeli film Ci się spodobał, poproszę łapkę w górę, naciśnij przycisk subskrybuj oraz dzwoneczek. Będziesz dostawać powiadomienia o tym, jeżeli pojawią się kolejne filmy na moim kanale. A mój kanał to SukcesStudio pisane razem. Na tym kanale na YouTube zamieszczam kolejne filmy. Jest ich już prawie czterysta, więc jest co oglądać. Zapraszam, zajrzyj, obejrzyj inne materiały, na pewno znajdziesz coś fajnego dla siebie. Na dzisiaj to wszystko, co chciałem Ci pokazać w tym materiale. Mam nadzieję, że udało mi się pokazać Ci sporo ciekawych informacji, przekazać sporo ciekawych rzeczy, przedstawić. Jeżeli chcesz coś wiedzieć więcej, zapraszam, skontaktuj się ze mną, porozmawiajmy.
Może będę w stanie Ci pomóc, a jeżeli nie, oczywiście zapraszam Cię także na moją stronę sukces studio kropka p l. Tam znajdziesz bardzo dużo też ciekawych informacji. Na dzisiaj to wszystko, co chciałem Ci pokazać w tym filmie. Bardzo jeszcze raz dziękuję za uwagę i życzę Ci wszystkiego dobrego. Niech udaje Ci się robić takie reklamy, które będą Ci przynosiły efekty, których oczekujesz. Niech wszystko udaje Ci się tak, jak może najlepiej. Bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu. Do zobaczenia, do widzenia. Pozdrawiam.